John zasłynął z tym, że zdenerwował się nasz właściciel klubu Ted Leonsis, ponieważ John pokazywał znaki gangu. On pokazywał W w jakiś sposób, gdzieś tam to było kreowane jako W, czyli Washington, a niestety takie same znaki pokazywał jeden z artystów, który był związany z gangiem. I niestety te znaki były odebrane bardzo źle. Wielu sponsorów nie podobało się to. Gdzieś tam potem doszły jakieś konflikty na początku ze mną, potem kolejne konflikty z trenerami, z managementem i doszło do tego, że w końcu podjęli decyzję, że jest taki wielki rozwód, czyli odejście Johna z zespołu. No i niestety taki ten rozwód był potrzebny. Niestety to był też już chyba koniec Johna wtedy, bo John poszedł do kolejnych zespołów i tam już były tylko kontuzje i zwolnienia, ale no, to był też fajny chłopak, wiesz. Ja musiałem się nauczyć z Johnem rozmawiać. Do Johna dochodziły tylko i wyłącznie rozmowy wtedy, kiedy byłeś w klubie i mogłeś się napić z nim drinka. Tylko wtedy do niego docierała. Jak nie miałeś brązowej, jak nie miałeś koniaku, żeby nie wymieniać firm, jak nie było koniaku, nie napiłeś się koniaku, to dopiero przy drugiej szklance mogłeś z nim zacząć rozmawiać. Wszystko inne do niego nie docierało. Musiałeś wiedzieć, jak z nim dyskutować. W momencie, kiedy z nim dyskutowałeś, to wtedy mogłeś do niego dotrzeć i powiedzieć mu, co cię boli, albo co cię nie boli, albo co potrzebujesz. W czasie meczu musiałeś tylko przytakiwać, ponieważ, bardzo dziękuję, bo byłby duży rozjazd.